No i co? Odcinek na zapas. Startujemy z kolejnym, drugim już let's playem z gry z gry Yes Your Grace. Ja tylko tutaj sprawdziłem, czy wszystko się nagrywa poprawnie. Kontynuujemy rozgrywkę i jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy w ostatnim, pierwszym let's playu z tej gry. Mam nadzieję, że wam się podobała. Jeszcze nie wiem, bo tak jak mówię, nagrywam longiem. Mam trochę dzisiaj więcej czasu, więc chcę to wykorzystać, żeby mieć zapas. Mm, zapisz i kontynuuj. No tutaj już wszystko wykonaliśmy, więc yy, jedziemy z kolejnym tygodniem. Tydzień trzeci. Dalej jesteśmy w Grewnie i przybył do nas gołąb. Drogi Eryku, przekroczyliśmy góry. Przyjdziemy po to, co zostało nam obiecane, albowiem bogowie błogosławili nas swoją mocą. Bejran, król Radowi. Koniec końców mają króla, a tam, gdzie jest król, podąża armia. O jakiej obietnicy oni plotą? Nie wiem. <laughs> Bez względu na ich wyobrażenia prawdopodobnie przyjdą ich szukać. Problem, problemem jest to, że nasz skarbiec widział lepsze czasy. Szukanie sojuszników może być naszym najlepszym wyjściem. Pozwolę ci zająć, zająć się kolejką potrzebujących, a ja zacznę przygotowania. Będę w Izbie Rady, wasza wysokość. Dobra. Wieśniaczku, co tam masz? Wasza wysokość, niesprawiedliwość i głód nawiedziły naszą wioskę. Mężczyźni ubrani na czarno przyszli i zabrali nasze zasoby. Teraz już prawie nic zostało nawet... E, Teraz już prawie nic zostało nawet dla psów. Jakoś tak. Teraz już prawie... Dobra, nieważne. Chciałem poprosić o siedem sztuk złota lub pięć zasobów, wasza wysokość. W ten sposób możemy przynajmniej nakarmić nasze... Dobra, to zapasy mu dam. Tak będzie chyba lepiej. To wystarczy, aby utrzymać nas. Niech bogowie cię błogosławią. Super. Dobra. Kupiec. Elo, elo. Przychodzę z propozycją biznesową, wasza wysokość. Potrzebuję dwanaście złota, dwanaście złota, aby zatrudnić ludzi i kupić zapasy do budowy nowej tawerny w Brance. Widzisz, tawerna będzie czymś więcej niż tylko miejscem, w którym miejscowi się upijają. Wioska ma naprawdę dobre położenie, ma wielu odwiedzających, ale nigdy nie zostają na długo. Nowa tawerna to zmieni i zagwarantuje stały dochód. Podzielę się zyskami, gdy zacznę zarabiać na tym biznesie. Brzmi dobrze. Weź to złoto i pozwól biznesowi się rozwijać. Ach, cudownie, nie pożałujesz, wasza, wasza wysokość. Zacznę od, od zaraz. Osiem solidnych stołów, trzynaście łóżek. Moglibyśmy zrobić tańszą wspólną komnatę. Ach, będzie wyśmienicie.
I jeszcze jeden wieśniak. Wasza wysokość, do naszej wioski przywlekła się choroba. To nie jest, to nie jest nic poważnego, tak myślę, ale gorączka i kichanie są wszędzie. Choroba pojawiła się znikąd. Jakby ciemne siły ją na nas rzuciły. Hmm. Pięć złota? W sumie złoto potrzebuję, to zapasy może im dam.
O.
Rozdaj je w swojej wiosce.
Kaboy.
Upewnij się, że każdy ma dostęp do tego, co, czego potrzebuje. Dziękuję, wasza wysokość, jesteśmy wdzięczni. Mam nadzieję, że dobre duchy będą cię chronić. Też mam taką, też mam taką nadzieję. Dobre duchy, żeby chroniły naszego króla. Ghost y, save the, y, save the queen. <laughs> Dobra, king. Kin. Eee, Cedani.
Aboa.
Hejka? Ziemniaczku. Mała żabko. Ciekawe co <laughs> ziemniaczku.
Doi.
Eee! <laughs> Jest to normalne.
Wa.
Tak jak normalny <laughs> ziemniak. Okej. Okay. Dobra. Wasza wysokość. E, nie powinnaś się tu bawić. Cedani zawsze ci powtarzałem, żebyś się tu nie bawiła. Ale to jest moje najbardziej cenione miejsce w, w zam fortecy. Och. Masz tutaj najfajniejsze przedmioty, ojcze. Proszę, pozwól mi tu zostać. Nic nie zniszczę, obiecuję. I dobrze, może zostać. Idź pobaw się w ogrodach. Ojcze!
O.
Nie marudź. Idź, idź, idź.
Yaboa.
Zobaczymy się później w ogrodach. A się chyba wkurzyła.
Uba he.
Wasza wysokość, wyznaczyłem zwiadowcę, poinformuje nas, z czym mamy do czynienia.
Baba yawo.
Tymczasem powinniśmy zaprosić króla Talesa. On może być w stanie nam pomóc. Kliknij kartę sojuszników, ok. I lecimy. Ale najpierw zasugerowałbym zaproszenie Talesa. Tutaj możesz zobaczyć szczegóły każdego z twoich potencjalnych sojuszników. Musisz mieć gołębia, aby wysłać zaproszenie. Ada. Dobra, no to Tales, jedziemy. Jedziemy. Świetnie, Tales powinien nas odwiedzić w ciągu tygodnia. Dzięki jego armii powinniśmy być w stanie odeprzeć Radowie.
Dubai.
Bez względu na to, z czym przyjdą.
Boy.
Yy, dziękuję, Audrey. Dobra. To jeszcze do ogrodów się udamy. Ogrody, ogrody. Te wspaniałe grody. Cedani, co tam u ciebie? Wasza wysokość, jak się masz? Pff, to jest tak nudno. Nie, chyba się obraziła. A ty też się obrażasz?
Boya.
Bądź grzeczna, zawsze jestem. Dobra. Lecimy. Złoto, jesteśmy na minus.
No, co zrobimy? Nic nie zrobimy. Okej. Tydzień czwarty. No to ten trzeci był szybki, więc myślę, że tutaj sobie więcej tygodni zrobimy. Generał, wasza wysokość, znalazłem syna wieśniaka. Super. Zgubił się w pobliskim lesie, szukając domu. Był osłabiony i spragniony, ale wkrótce powinien powrócić do pełni sił. O, bez sensu, ale... O, król, siema.
Sadu.
Prawie żadne światło nie przedostaje się przez te okna.
Flyeri.
Te sale kiedyś błyszczały, Erek. Ojcze.
Kala.
Zobacz, co zrobiła.
Kashanahu.
Azalia położyła odchody pod moją poduszką. Jak mogę to teraz zmyć? Dlaczego powiedziałaś, powiedziałeś jej, że ci powiedziałam? Nie widzisz, że mamy gościa? Wróć do swojej komnaty już. Inni zawsze tu są.
Iwai.
Zajmę się tym później. Na razie uciekam. Uciekaj.
Sadu.
Jeśli nie możesz nawet kontrolować swoich dzieci, to jestem zaskoczony, że nadal siedzisz tam, gdzie siedzisz.
Flaria.
I że ja wciąż stoję tam, gdzie stoję. Wybacz mi, że ostatnio dużo się działo.
Flyai.
Ostatnio dużo się działo. E, pytam, czy każesz mi tu stać, jak zwykle?
Edo.
Och, oczywiście, porozmawiamy w Izbie Rady. Oj, Lorda Eltona chyba.
Wasado.
Uuu, masz dużo książek.
Flai.
To może być tak ważne, że nie możesz po prostu wysłać mi gołębia.
I.
Będę bezpośrednio, potrzebuję armii.
Boya.
Radowia zagroziła mi i mojej rodzinie.
Brother.
Radowia? Tutaj?
You.
Tak, oni...
Fladoi.
To prości ludzie, niedoświadczeni.
Flay.
Powiem ci coś.
Sayakoi.
Dam ci trzy tysiące żołnierzy. Moja armia poradzi sobie ze wszystkim, co stanie mi na drodze.
Koi.
Co? Tak po, po prostu?
Somewhere.
Ach, oczywiście, że nie.
Oya, Flay.
Widzisz, mój syn Iwo płakał i narzekał mi, żebym znalazł mu księ księżniczkę.
Flada
Zawsze mi przeszkadza. Najwyższy czas, żeby do, dorósł.
Oya das.
Żona sprawi, że będzie zajęty. Zejdzie mi <laughs> będzie zajęty.
Oya.
Lersulia byłaby dla niego wystarczająco dobra.
Soai.
Mogłaby go nauczyć yy, rzeczy lub dwóch.
Oya dayo.
Nie wiem, czy ona te dwie potrafi. Chcę również mieć dostęp do wspaniałej kolekcji książek, które tu masz.
Flaria.
Plus wszystko inne, co możesz znaleźć.
Ibawa.
Nadal szukasz lekarstwa dla swojej żony? Jest... Yy, jej stan się nie poprawił? Tutaj się wszystko nagrywa? Wszystko się nagrywa. Dobra. Chciałem sprawdzić.
Flaoi.
To cię nie dotyczy. Ty dostaniesz armię, ja dostaję Lorsulię i dostęp do tych książek.
Dabo.
Więc armia w zamian za małżeństwo.
Flada yiwai.
Tak w rzeczy samej. Szybko łapiesz. Wyślę swoją armię natychmiast.
Ale zrobimy to na moich warunkach. Nie mogę pozwolić ci wziąć mojej córki za kilkaset mężczyzn.
Oyadayo.
Daj spokój, Eryk. Oboje wiemy, że da, e, Davern widział lepsze czasy.
Flada
Kiedy nadejdzie Radowia, kto będzie chronił twój lud, twoje, twoją rodzinę?
Swoja.
Zamierzasz rozkazać wieśniakom, by walczyli z nimi widłami? A. Dobra, dorzuć dwadzieścia dwa dodatkowego złota.
Jaboa. Daboy.
Na pokrycie kosztów ślubu i remontu naszego zamku.
Ue.
To nie problem.
Sayakoi.
Spoko. Natychmiast wyślę armię, ale chcę natychmiastowego dostępu do archiwów. Małżeństwo może zostać zorganizowane później.
Sadaboi.
Pozwól mi więc zgubić się w twoich książkach. Myślę, że zacznę od tego pokoju.
Bajabo.
Dobrze, możesz mnie znaleźć w sali tronowej. Jeśli mnie potrzebujesz.
Flada.
Zobaczymy, co tu mamy. Świetnie, zawarłeś nowy sojusz. Ja chyba popełniłem błąd. Chociaż może nie. Albo chyba jednak. Dobra. Mogłem tego generała wziąć. On miał trzy tysiące żołnierzy, więc trzy tysiące więcej by nie dał. A dwadzieścia dwa złota to tak trochę chujowo. E, wczytam sobie. Nie, to jest od samego początku? O. No dobra, to przeklikajmy to szybko. To wrócimy w tym... Zaraz wrócimy. Ja to przeklikam.
S Y. Oi. Ibabo. Oyada.
No bo w sumie
Flada.
to chwilę zajmie.
Kuya. Flad one flada U sa flood fly so S oi
Szybkie przeklikanie.
Elbow. Flada oi.
Zróbmy to na moich warunkach.
Swoja.
Zapewnić generała. Generał kosztuje dziewięć złota. Yy, wesele będzie przygotowywane. To już wiem po prostu. Wesele jest przygotowywane cztery tygodnie. I właściwie do, do tamtąd dotarłem. Do przygotowania wesela i tyle. Yy, więc jak coś, to potem będziemy grać. Zapewnisz generała, aby mógł, yy, pomógł w potrzebach naszej armii. A może po prostu opłaca jednego z twoich. W porządku.
Flada U.
Okej. Okay. Natychmiast wyślę armię, ale chcę natychmiastowego dostępu do archiwów. Małżeństwo może zostać zorganizowane później.
Sayakoi.
Pozwól mi więc zgubić się w twoich książkach. Myślę, że zacznę od tego pokoju.
Wadabayo.
Dobrze, możesz mnie znaleźć w sali tronowej, jeśli mnie potrzebujesz. Zobaczymy. Co my tu mamy?
Dobra. Zawarłem sojusz. Wychodzimy stąd, bo Elton John jeszcze tutaj w sali tronowej na nas czeka. Panie Eltonie, chodź tu do nas. Eee, py, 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 py. A, na tron trzeba usiąść. Elo, Elton. Wasza wysokość, moja córka wróciła, zapłaciłem tym bandytom okup. Byłem zdenerwowany, zdenerwowany jak nigdy w życiu, ale o dziwo wszystko poszło gładko. Dostali to, czego chcieli. Nie sądzę, by byli jeszcze problemem. W ramach podziękowania zabrałem trochę złota. Masz, weź. Zarobiłem dwa złota, no i super. Wątek zakończony. Ja tam jeszcze miałem gwiazdki, więc w sumie przejdziemy się, pogadamy ze wszystkimi, żeby się dowiedzieć, co tu się dzieje. Mur zamku. O, generał. Co ty tu robisz? Wasza wysokość, to wszystko. Dobra, wejdźmy na mury. Lorsulia pewnie tutaj będzie. No chodź, chodź, chodź. No wiem, nie powinno się grzebać w oku. Ale mam czyste łapki.
Stene.
Och, to ty. Eee... P P P, muszę ci coś powiedzieć. Dobra, nie mam wyboru. Musisz poślubić Iwo, księcia Atana. Przykro mi. No o co ci chodzi? Ja nie mam nic do powiedzenia na ten temat. Potrzebujemy tego małżeństwa, aby zdobyć armię, która będzie nas bronić. Nadchodzi wojna. Więc zostałem poświęcona. Rozważałeś w ogóle jakieś inne opcje? Próbowałeś zaoferować coś innego niż swoją córkę? Cóż, wiedziałam. Wiedziałem, że w dniu, w którym będę wystarczająco dorosła, po prostu sprzedasz mnie temu, kto zaoferuje najwyższą cenę. Czekałeś na to. Nie możesz, yy, nie możesz się doczekać, żeby się mnie pozbyć, prawda?
Kunatste.
Chciałabym być zwykłą dziewczyną mieszkającą w wiosce, nie mającą się o co martwić, być w stanie poślubić tego, którego kocham, a nie jakiegoś snoba, którego yy, nigdy nie spotkałem. Głupi ślub, głupi książę, ty jesteś głupi. I se poszła. Dobra. A Dusty zostało. Siema, Dusty. Co to za smród? Co to ty, Dusty? Brrr. Cóż, to nie byłem ja. <laughs> No, Dust, Dusty kloca walnął. Dobra. No my z żonką pogadamy. Pewnie trzeba ją poinformować.
Ikana.
Lorsulia wychodzi za mąż.
Kovala.
Co? Nie. Czy Bejran nas znalazł? Nie możemy yy, mu na to pozwolić. Lorsulia poślubi Iwo, księcia Atany. Zawarłem traktat z Talesem o małżeństwu w zamian za wojsko. Nie, nie możemy pozwolić jej poślubić barbarzyńcy. Eryk, powiedziałeś, że znajdziesz sposób. Czekaj, Iwo? To dobrze.
Eee, to wspaniale. Iwo jest w końcu księciem, a jeśli Lorsulia będzie żoną Iwo, to Bejran nie może nic zrobić. Armia Talesa może po prostu ich odstraszy. Och, to fantastyczne wieści, Jarek. Wspaniałe. Kto przygotuje ślub? Goście, menu. Musimy udekorować salę tronową. Musimy kupić kwiaty i dekoracje. Och, <laughs> potrzebuję też zespołu. Zajmę się tym. Zobaczymy, jak się e, ma nasz skarbie, skarbiec pod koniec tygodnia. Czy Lorsulia już wie? Tak, nie przyjęła tego dobrze. Ach, ale co ona wie? Nie chciałaby poślubić tego barbarzyńcy Bejrana. Kto wie, co Radowianie robią ze swoimi żonami. Nie zaskoczyłoby mnie, gdyby kroili je i zjadali na kolację następnego <laughs> dnia. Daj jej czas. Dojrzy do tej decyzji. Yy, dobra, do zobaczenia. Ba, ba, ba. Lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy... Lochy. Cholera, jest gorzej niż myślałem. Ostatnie ulewy zniszczyły wiele budynków, wasza wysokość. Choć wciąż mamy miejsce dla więźniów, powinniśmy skupić się na budynkach, które wymagają więcej uwagi. Skryba napisał mi listę rzeczy, które trzeba naprawić. Zobaczysz się w tygodniowym podsumowaniu, wasza wysokość. Wygląda na to, że będzie kosztowne. Tak, no to już naprawiliśmy. To mógłbym być ja. Widzisz, co się tu stało? Gdybym był w drugiej celi, zostałbym zmiażdżony. A, co ty tam wiesz? To to znak. Bóg przebaczył moje grzechy, będę służył potężnemu. Poświęcę swoje życie potrzebującym. Znaczy, jeśli mógłbym się stąd wydostać, proszę? Jeszcze raz, dlaczego tu jesteś? Ehem, wpadłem na karczmarza na ulicy i nadepnąłem mu na palec? <laughs> Jak śmiesz pleść takie kłamstwa? Zamówił galon piwa, wypił wszystko sam i nawet nie miał na to złota. Nie no, to hańba, tak nie można. Asamer. Asamerze, napisz w komentarzu. Popełnił zbrodnię, co nie? Znam, znam karczmarza. Był bardzo zdenerwowany. Ach tak, chyba pamiętam. Wasza wysokość, zostałem oświecony. Nigdy więcej nie zrobię takiej głupiej rzeczy. Będę teraz służył wyższemu celowi. Może mnie wypuścisz? Masz to, na co zasłużyłeś. Myślę, że potrzebujesz więcej czasu na przemyślenie swoich działań. Wasza wysokość, ale ja jestem wybrańcem. Bogowie oszczędzili mi życie z jakiegoś powodu. No tak, tak. Ściemniaj dalej.
Cowboy.
Te beczki są puste, przechowywaliśmy w nich nasze wino. <laughs> Wszystko wypite. Eee, Izba Rady, ogrody. Dobra, zobaczmy, co jest w ogrodach.
Wa.
Nie ma jej tutaj. Jak się masz? Jest nudno.
A, tędy nie przejdę. Mogłem się domyśleć, że, że nie ma drzwi po drugiej stronie. Izba Rady Królewskiej, Królewska Syp... Mury, lochy, sala tronowa. To chyba tyle na ten tydzień. Ja sprawdziłem tylko na szybkości. Dobra, zdążymy jeszcze kolejne. I tak jak mówiłem, trzy tygodnie sobie walniemy na szybkości. Później tej samej nocy.
Kaiwada.
Ale lepiej, żeby o tej bezbożnej godzinie to było coś ważnego. Wasza wysokość, wojska Radowi zostały zauważone w pobliżu. Powinniśmy wysłać naszych ludzi, aby ich wytropili. Byli po Lorsulie. Eryk, musisz coś zrobić. Wyślij generała, żeby to sprawdził. Wyślijmy Stana.
Boy.
Musimy zobaczyć, co, co zamierzają. Generał wysłany. Spoko. Okej. Okay. Zapasów mamy trochę mało. To zatrudnimy zespół teraz. Czas do ślubu cztery tygodnie, więc tutaj spoko. Kupujmy sobie powoli, żeby nam niczego nie brakło. Mm, generał.
Boy.
Czego się dowiedziałeś? Radowianie utworzyli posterunki stacjonarne, stacjonarne wokół naszego zamku, wasza wysokość. Mm, obozy, jeśli wolisz. Planują kolejne posunięcia. Zniszczenie ich posterunków powinno zaszkodzić ich zdolności do tworzenia strategii, wasza wysokość. Przecież mamy teraz w perspektywie armię, nie powinniśmy dawać im żadnej przewagi. Powinieneś spojrzeć na mapę, wasza wysokość. Wyślij agenta, o, aby jak najszybciej zlikwidował posterunki. Czekaj na mój znak generała i poinstruuję cię, gdzie uderzyć. Tak, wasza wysokość. Mapa, lecimy. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Nie będę tego czytał, bo już to w sumie czytałem. Dobra, idziemy na północny posterunek. Generał wysłany. Mapa. Wieśniak. Wasza wysokość, mój syn został odnaleziony bezpieczny i zdrowy. Brak mi słów. Oto mały prezent. Moja żona zrobiła dla ciebie ciasto, chyba truskawkowe. Dziękuję, wasza wysokość.
We bye.
Po prostu położę to z resztą moich zasobów. No i spoko.
Why?
Audrey, będziemy gotowi na ślub za cztery tygodnie, wasza wysokość. Do tego czasu należy usunąć radowiańskie posterunki. Dobra, oj, oj, oj. Dobra, kupiec. Wasza wysokość, tawerna, którą pomogłeś mi założyć, działa. Radzi sobie tak dobrze, że nie jest to tylko przerwa między długimi podróżami. Teraz jest to też cel sam w sobie. Zgodnie z obietnicą zacznę teraz dzielić się z tobą moimi zyskami. Jeden, ka- jeden kawałków złota co tydzień. Brzmi uczciwie, prawda? <laughs> Chyba żartujesz. To absurdalnie mało.
Hmm. Niech będą cztery sztuki. Beze mnie byś nie otworzył, więc chcę yy, większej części zysków. Ale wasza wysokość, ktoś nadal musi płacić za utrzymanie tawerny. Gospodarz, zapasy nie są tanie. To nie moja sprawa. Próbowałeś ze mnie zrobić głupca. W takim razie lepiej zabierz się do pracy. Ale to jest wasza wysokość. Cholera, nie powinienem był go oszukiwać. Ej, super. W poprzedniej rozgrywce jak grałem, dałem trzy złota. No to on był zadowolony, ja byłem zadowolony, ale w sumie to wyszliśmy, wyszliśmy na plus, przez to, że nas chciał oszukać. Jak mogę pomóc, ziemniaczku? <laughs> Martwię się o Lorsulię, ojcze. Co się z nim stanie, gdy wyjedzie? Obiecała mi, że, że się mną zaopiekuje, a teraz odchodzi. Dlaczego miałaby kłamać? I, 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 i co się stanie z Dustym? A co z Dustym? Czy będziesz bardziej martwić się Lorsulia lub jej kot? Cedani? Oboje, naprawdę. To kot Lorsuli prawdopodobnie będzie chciała zabrać Dusty'ego, aby dotrzymał jej towarzystwa. Ale jeśli nie odejdzie, Dusty też nie będzie musiał iść. Nie chcę, żeby odeszła. Możesz z nią porozmawiać? W sumie to nie jest wybór Lorsuli. Jestem pewien, że wolałaby zostać, nigdy nie zostawiłaby cię celowo. Dlaczego więc to robi? Jeśli wola, wolałaby zostać, powinna zostać. Czy możesz z nią porozmawiać? Przekonać ją, żeby została? Oczywiście, Cedani. Mogę spróbować ją przekonać, ale nie sądzę, żeby to coś zmieniło. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. <laughs> Dziękuję ci.
Kaboy.
Lepiej sprawdzę, co z Lorsulią, kiedy będzie czas. Dobra, wieśniak. Wasza wysokość, zabrali nasze bydło. Potwory ze stalą przyszły w nocy i zabrały wszystko. Oczywiście zostało dużo trawy, ale co z tego, skoro nie ma bydła? Czy możesz nam pomóc, wasza wysokość? P P P. Złoto może nie. To zasoby sobie tutaj rzucimy. To powinno zastąpić twoje bydło i dać ci na chwilę coś do jedzenia. Dziękuję, wasza wysokość. Złoto by było ciekawsze, bo kupiłby bydło. No ale nie mam za dużo tego złota, a teraz dopiero jak tawerna zacznie funkcjonować, to się odrobię trochę.
Tabo.
Dobra.
Kaboa.
Dobra, to idziemy do Lorsuli. Lorsulia, mury na zamku.
Hmm. Boy.
Może Azalia będzie wiedziała, gdzie jest. Dobra. Czy jednak nie ma Lorsuli na murze? Siema, Cedani. A się wydaje, jak się masz? Cudne. Dobra, Azalia. E, tak, ojcze. Miesza? Powiedz mi, że nie miałaś potyczki z Lorsulią. Jest na to zbyt miękka. Nie miałaby szans. Pozwól, że ja to ocenię. Pokaż, na co się stać. Naprawdę? Będziesz walczył z dziewczyną?
Czemu nie? Naprawdę nie wiem jak. Ponieważ nie mogę jeździć konno, musiałam znaleźć coś innego do roboty. Tylko je podniosłam. Mniej gadania, więcej walki. Zobaczymy, co potrafisz. Tylko powoli, ojcze. Auć! <laughs> Przyjebał.
Oi?
Za wolno, moja kolej.
Dubai.
Masz dość sprawne ramię, młoda damo.
Da ba wo wo wo.
Powiedz mi, Azalia, co się z wami dzieje? Nadal trzymacie urazę? Zamknęła się w swojej komnacie. Co za dziecko.
Oh.
Zostawiłaś stolec na jej łóżku. Nie udawaj, że to jest powód, dla którego nie chcę wyjść.
Eleke.
Czy pewnego dnia mnie też to czeka? W przyszłym roku skończysz trzynaście lat. Hmm. Chciałbym powiedzieć nie.
Kubai.
Nie chcę, żeby moje małe dziewczynki tak szybko wychodziły z domu, ale prawda jest taka, gdy dorośniesz, będziemy musieli znaleźć męża. Prędzej czy później. Chyba wcześniej o tym nie pomyślałam.
Alala.
To stawia wszystko w innej perspektywie.
Apata.
Byłam zła na nią za to, że jest tak irytująca, ale teraz jestem na nią zła, że mnie zostawia.
Afugata.
Ja współczuję jej, ale komu teraz będę dokuczać? Zadanie jest za młoda, to nie to samo. Jestem pewien, że znajdziesz sposób na zajęcie swojego czasu.
Kuiwa.
Właśnie się rozgrzewałam. Myślisz, że moglibyśmy zrobić to jeszcze raz? Pewnie.
Yaboa.
Znajdę cię, kiedy będę miał chwilę. Przypuszczam więc, że to będzie nigdy. Już prawie nic razem nie robimy. Teraz powiedziałbym ci inaczej. Zaufaj mi.
Waka.
O, jeszcze przepraszam. To, co zrobiłam Lorsuli, było niesprawiedliwe. Przepr- nie przepraszaj mnie. Wiem, czuję się, że e, najlepiej dać jej trochę czasu, ale naprawię to. Okej. Uważaj na siebie i lecimy. Z kim tu jeszcze pogadać? Dobra. Aurelią. No siemka, Aurelia. Jakie tam przygotowania ślubne? Potrzebujesz pomocy? Przygotowuję ręcznie robione dekoracje. Mam nadzieję, że Lorsulia je polubi. Jestem pewien, że tak, są urocze.
Stina.
Ślub jest wkrótce. Jest tak wiele do zrobienia. Myślę, że będziemy mieli pieczoną kaczkę i sałatkę z kaladur.
Vinala.
Nie wiem jeszcze, co zrobię z tortem. Muszę o tym porozmawiać z Lorsulią. Pozwolę ci pracować nad przygotowaniami. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, będę w sali tronowej. Dobra. No to wszystko.
I kończymy tego let's playa, bo już widzę, że nadchodzi czas, żeby go zakończyć. Kupimy tym razem kwiaty i możemy kupić tkaniny jeszcze. I zapisujemy, skończymy i do zobaczenia na kolejnym live'ie. Już za kilka dni. Wtorek, czwartek, niedziela. Tak jak, tak jak wspomniałem na pierwszym let's playu. Bye.